Praca jako programista w głównej mierze opiera się na kopiowaniu. Kopiujemy kod kolegi zespołu, kopiujemy kod ze Stack Overflow, czy też kopiujemy kod z jakichś randomowych tutoriali hinduskich. Oczywiście żarty żartami, ale gdyby tak się zastanowić, ile razy w ciągu dnia używamy skrótów klawiszowych kontrol C i kontrol V, to pewnie nie byłyby to małe liczby. Także w tym materiale przedstawię Ci sposób, w jaki możemy ten proces zoptymalizować. W tym celu będziemy używać bardzo prostej aplikacji, której sam używam od ponad sześciu lat i bez której nie wyobrażam sobie dalszej pracy jako programista. Jeżeli jesteś nowy na kanale, to zostaw subskrypcję oraz kliknij w dzwoneczek, po to, aby nie przegapić nowych materiałów, a poza tym zapraszam na serwer Discord, do którego link znajdziesz w opisie. Aplikacja, którą mam na myśli, nazywa się Ditto i jest to po prostu menadżer schowka. Także możemy ją pobrać albo ze strony sourceforge kropka net, albo po prostu z Microsoft Store, wpisując tutaj w searcha Ditto. Instalacja jest bardzo prosta, także nie będę pokazywał tego procesu, a po instalacji zachęcam do włączenia opcji, która uruchamia Ditto podczas włączenia naszego komputera. I teraz pytanie, w jakiej sytuacji przykładowo skorzystałbym z Ditto? Dajmy na to, że mam jakiś JSON w pliku tekstowym i chcę skopiować te dwie wartości i przerzucić je do kodu. Także co bym zrobił bez używania Ditto, to po prostu skopiowałbym pierwszą wartość, przeszedłbym do kodu, wkleiłbym wartość w konkretne miejsce, następnie wróciłbym z powrotem do miejsca, z którego chcę skopiować jakąś wartość, skopiowałbym drugą wartość i tą drugą wartość wkleiłbym w moim kodzie. I tego typu procesy będziemy w stanie zoptymalizować używając Ditto. Także używając Ditto, zamiast robić to w ten sposób, to po prostu skopiowałbym najpierw nasz pierwszy regex, następnie od razu drugi, używając po prostu skrótów klawiszowych kontrol C, a następnie w kodzie, używając skrótu kontrol V, wkleiłbym drugą wartość, a teraz, żeby odnieść się do pierwszej wartości, którą skopiowałem, to otworzyłbym Ditto, używając skrótu klawiszowego kontrol tylda. Jak widzimy, tutaj mamy naszą historię schowka. W tym miejscu powinny pojawić się dosłownie wszystkie rzeczy, które poprzednio skopiowaliśmy do tej pory. Jak widać, tutaj Ditto numeruje historię i elementy od samej góry są najnowsze, a im niżej w dół, to tym starsze elementy zostały skopiowane. Także moim drugim regexem był element z indeksem dwa. I w ten sposób nie musiałem drugi raz ponownie cofać się do programu, z którego skopiowałem drugi regex. Ale poza tym Ditto umożliwia też opcję wyszukiwania z wartości, które zostały poprzednio zapisane. Także załóżmy, że miałbym tutaj zapisane jakieś hasło poprzednio, albo jakiś adres U R L, do którego teraz chciałbym się odnieść. I mogę oczywiście skopiować je ponownie, ale mogę też skorzystać z Ditto po to, aby przeszukać poprzednio zapisane wartości. Także wystarczy, że ponownie tworzę Ditto, klikając kontrol tilde, następnie wcisnę Tab. Jak widać, mój kursor pojawi się tutaj w oknie wyszukiwania i wystarczy, że teraz zacznę pisać na przykład jakiś adres U R L, który mam na myśli i niech to będzie na przykład Microsoft Jak widzimy, mamy tutaj wszystkie wartości, które zawierają w sobie wartość Microsoft. I poza tym, jak widać, wielkość czcionki nie ma znaczenia. Także mimo tego, że pisałem z małych liter, to równie dobrze Ditto wyszukałby wartości, które były pisane z wielkich liter. A poza tym używam jeszcze Ditto do kopiowania czy też wklejania kilku snippetów screenshotów naraz. Także jeżeli zrobiłbym tutaj dwa snippety i chciałbym je wkleić do jakiegoś programu, przykładowo wkleję do Painta, to klikając kontrol V, oczywiście będę miał mój pierwszy snippet, a teraz jeżeli chciałbym od razu wysłać drugi snippet, to wystarczy, że ponownie wcisnę kontrol tilde. Jak widać, drugi snippet został również zapisany i wystarczy, że kliknę na niego, aby wkleił się on do programu. Także w ten sposób, używając Ditto, będziemy w stanie kopiować wiele wartości oraz je wklejać. Poza tym będziemy w stanie przeszukiwać historię skopiowanych wartości oraz będziemy też mogli użyć Ditto do wklejania oraz kopiowania wielu snippetów screenshotów. Jeżeli szukasz aktualnych kuponów zniżkowych na moje kursy, to zapraszam na stronę linktree slash fullstack developer, gdzie są one dostępne.